Cześć, witajcie. Słuchajcie, gdzieś wczoraj albo i przedwczoraj mieliśmy tutaj porządne, porządne wichury. I oto jest obraz, jak wygląda Ensete ventricosum Maureli po takiej wichurze. Wszystkie liście zostały postrzępione. Wiatr wiał z zachodu, czyli tutaj z tej strony najbardziej jest poszarpany, tutaj już troszkę mniej. Ale też oberwał solidnie. Wygląda jak jakiś daktylowiec poszarpany. Może się troszkę oddalę. Dzisiaj też lekko wieje, ale to już lekko wieje. Basio, widzę kilka złamanych liści. Też poszarpany. O, rura się złamała. Nowy liść. Tutaj się złamał liść. O, widać złamanie. No, to już jest liść do usunięcia. Ach, masakra. No trudno, trzeba będzie to uciąć razem chyba z tą rurą, bo z tej rury to już raczej nic nie będzie. No szkoda, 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 ale na pogodę wpływu nie mamy. Także dlatego jest zawsze mówione, żeby banany sadzić w osłoniętych miejscach. No niby to miejsce też jest osłonione, bo tutaj aż tak nie wieje. Od strony południowej bardziej wiało, bo tam jest bardziej teren otwarty niż tutaj, bo tutaj są budynki i tak dalej. Ale mimo tego wszystko zostało poszarpane. Nawet Stuttgart został wygięty, ale nie złamany. A Stuttgart to już w ogóle wywalił do góry jak nie wiem co. Też już ze 3 metry będzie miał. O, i tak właśnie jeszcze powiewa. No i właśnie od tej strony właśnie wiatr wieje najmocniej, bo tutaj jest otwarta przestrzeń. Tutaj maurelaski też zostały poszarpane, ale już nie tak mocno jak ten duży. Ale Musa textilis też został zmasakrowany.
Cały potargany. Aż mu liście wiszą. Ten najgorzej. Nowy liść. O, też złamany. O, z tego też nic nie będzie. Z tej końcówki. No trudno. Ja się martwię banankami. U nas tak mocno nie wiało, jak na północy. Tam to ludziom <clears throat> dachy z domów pozrywało. No ale my tu na tym kanale mówimy o roślinach, więc tak się prezentują banany. Po wichurze to jest Musa balbisiana. No to nic, trzeba się wziąć do obcinania tego basio. No i postaram się te liście obciąć. To jakoś to muszę dojść. Ten Stuttgart mi trochę przeszkadza. Nie wiem, czy był jakiś palik trzeba było wbić, czy co. Coś go tutaj nagiąć, żeby mi nie spadał. Dobra, siedź tak na razie. Nie wiem, czy będzie widać to złamanie. To złamanie jest konkretne. W gips się tego nie wsadzi. Kawał liścia. O. Rurka. No szkoda. Byłby duży liścior. Dosyć spory.
No wiecie, ten zapach zawsze przy obcinaniu. Taki jakby się owoc obierało tego banana. Bananowy zapach. Jest super. Masakra, no. Może spróbuję to wam przybliżyć. Z tej strony nie widzę, więc... Także Basio stracił cały czubek. To jest odrost. A mamuśka to od tego obciąłem, od odrostu, a mamuśka jest tutaj obok. Za nią. U mamuśki liść środkowy, ten nowy, postrzępiony, ale nie złamany. Jeszcze tutaj kosmetykę zrobię. O. Dobra. No i nic. No musi się regenerować. Szkoda, szkoda. No ale nie mamy wpływu na pogodę, na wiatry. Tak to tylko potrafią nas na wschodzie chmury rozganiać, ale nie u nas. No to nic, słuchajcie. Pomału trzeba się szykować do jesieni. Muszę się zabrać <clears throat> za urządzanie zimowiska z połowy warsztatu. Wszystkie rośliny trafią do niego. A Maureli myślałem też tam dać, ale to o tym kiedy indziej, jak już tam wszystko będzie porobione. Planuję go zadołować tam w kanale, bo tam też jest kanał. A od poziomu kafelek do stropu, do dachu jest gdzieś z 2,5 metra, może 3 metry. W kanale z 1,60 m. Także w tym roku Maureli nie będzie całkowicie ogołocony, tylko gdzieś Kawałki liści mu pozostawiam, taką małą przykróconą koronkę. Ile wyrośnie w kanale, tyle wyrośnie. Zobaczymy, jak to będzie. Jeśli jesteście ciekawi, jak to ja sobie wymyśliłem, to zapraszam do subskrypcji i lajkowania mojego kanału. I to by było na dzisiaj na tyle. No szkoda tych bananów poszarpanych. A Maureli już ma 5 metrów. Pozdrawiam Was serdecznie i trzymajcie się. Cześć.